Trenerów Hannu Lepisto, Łukasz Kruczek, Robert Mateja, ma na belce startowej Piotr Żyła. No Piotr, powodzenia. Wczoraj 31. miejsce ex aequo z Janem Maturą. Ostatni, którzy nie zakwalifikowali się. No i teraz może dzisiaj będzie lepiej. Teraz dobrze, dobrze. To jest dobry skok w wykonaniu Piotra Żyły. W końcu. W końcu dzisiaj 187,5 metra w serii próbnej. To myślę dodało pewności siebie. Łamie granicę 200 metrów. A więc 201,5 metra, tylko metr bliżej od swojego rekordu życiowego. 202,5 metra w 2007 roku w Planicy. Tak daleko poszybował wtedy Piotr Żyła. Teraz 201,5. Minus 1,3 punktu. Widzą Państwo za wiatr oczywiście w tej chwili Piotr Żyła obejmuje prowadzenie. Ten obniżony rozbieg. Jeszcze 227 metrów. To jest powód, czy 230 Evensena do tego, by aż tak nisko obniżać. Wysoko wyszedł Kamil. Teraz należy złapać te noszenie. Jest to noszenie. Będzie wysoko Kamil. Dobry skok naszego reprezentanta. Oto Łukasz Kruczek. Powinien być absolutnie zadowolony. Zimno, zimno, minus 21 stopni, 188 metrów.
Compensation from gate zero also for Stoch, 27.5 points.
Myślę, że powinien być Kamil w pierwszej czwórce. Popatrzmy, jest szósty. 222 metry dzisiaj podczas serii próbnej. Absolutna czołówka. Wczoraj piąty, 212, 213,5. Skacze równo, skacze powtarzalnie. No i teraz przydałoby się w granicach 215, 200. Ależ wysoko szybuje Adam, pięknie daleko jeszcze trochę. Jest dobry skok reprezentanta Polski. Ładna wysokość, no to jest to doświadczenie. To są te lata spędzone na skoczniach, również mamucich. 213 metrów i 3 punkty dodatkowo. Czy Adam Małysz, czy wystarczy to do tego, by wskoczyć do pierwszej trójki? Przypomnę, Janne Haponen 222,1 punktu, to łączna nota Fina. Norweg Tom Hilde na miejscu czwartym, 207, a więc 6 metrów bliżej od Adama. Teraz Adam jest trzeci, a więc Evensen, Schlierenzauer i Małysz. Dziesiąte za Adamem Małyszem. Oto pierwsza trójka, Evensen, Schlierenzauer, Małysz. Pięknie to wygląda. Dalej Morgenstern, Haponen, Aman na szóstym miejscu. Dalej Hilde, Koch, Ingvaldsen, Hautameki, Tochimoto, Kamil Stoch na miejscu 12, a więc zdecydowanie lepiej niż wczoraj po pierwszej serii, kiedy Kamil był dopiero na miejscu 18. Morasi, Janda, Korniłow, Młotka na 17 miejscu, dopiero Anders Jakobsen, 18 Noriaki Kasai. Mimo proszę zwrócić uwagę, jakie rozpiętości w odległościach. Jest Piotr Żyła na miejscu 20, a więc dzisiaj kolejne punkty wpadną na konto reprezentanta Polski. No a pierwszą trzydziestkę zamyka Łukasz Chlawa, który jest ostatnim zawodnikiem, który zdołał się zakwalifikować do serii finałowej.
A więc oto miejsca pozostałych zawodników: Sedlak, Bresadola, Wang, Matura, Ito, Damian. No i drodzy Państwo, znowu zapowiada się pojedynek pomiędzy Evensenem a Schlierenzauerem. Dwukrotnie po raz pierwszy na podium stanął w 2006 roku. No i Piotr Żyła. Popatrzmy na reprezentanta Polski. Wczoraj 31. miejsce bez punktów, dzisiaj 20 po pierwszej serii, 201,5 metra. Tak daleko skoczył Piotr podczas pierwszej serii. Jak będzie teraz, jak będzie podczas tej serii finałowej? Niespokojny troszeczkę lot, ale starał się wyciągnąć z tego skoku co mógł Piotr Żyła. Pokiwał Łukasz Kruczek twierdząco głową, a więc myślę, że wywalczył z tego skoku wszystko co mógł Piotr Żyła. 181,5 metra reprezentanta Polski. Pytanie, czy no, Roberta Krańca na pewno nie przeskoczył. Natomiast ta pierwsza trójka, Emanuel Schedel, Andreas Stjernen, zobaczmy, jest na drugim miejscu w tej chwili Piotr Żyła. 336,1. No i Kamil Stoch. Przypomnę, wczoraj piękny skok w tej drugiej serii, 198,5 metra, awans z 18 na 11 miejsce. Oby również dzisiaj około 198, widzą Państwo, metrów potrzebuje Kamil do tego, by objąć ewentualnie prowadzenie. No i czy da radę skoczyć tak daleko reprezentant Polski? Ta pierwsza faza dobrze wysoko, tutaj odleciał, zachwiało nim troszeczkę, ale wydaje mi się, że jest ta odległość. Wydaje mi się, że powinien Kamil objąć w tej chwili prowadzenie, dokładnie 198,5, czyli mniej więcej tyle, ile potrzebował do tego, by być numerem 1 plus 1,2 punktu. Za wiatr otrzymuje Kamil Stoch, Anders Jakobsen, który skakał, miał plus 0,7. Noty za styl od Kamila, dla Kamila no, zdecydowanie lepsze niż podczas pierwszej serii. Tutaj wszyscy sędziowie po 18 punktów ocenili. Zadowolony jest Łukasz Kruczek z tego skoku. No i powinien Kamil być pierwszy, ale poczekajmy. Jest pierwszy! Jest pierwszy o 1 i dzisiaj z Simonem Ammannem, no ale zwycięża w całym sezonie. Adam Małysz. Zobaczmy, czy Adam obroni to trzecie miejsce. 213 metrów w pierwszej serii, ale niewiarygodnie wysoko zawiesił poprzeczkę. Simon Ammann wysoko, wysoko szybuje Małysz nad zeskokiem. Jak będzie daleko, jak będzie daleko. Pięknie! Pięknie Adam! Brawo, brawo! No i teraz niewiarygodna była ta wysokość Adama. 230,5 metra. Plus 1/10 tylko. No to jest to atomowe wybicie. To, z czego Adam Małysz był znany, jest znany w świecie skoków narciarskich. Znakomicie, 230,5 metra i to jest nowy rekord Polski w długości skoku. Zadowolony Robert Mateja. No Hanu, uśmiechniesz się może tym razem. No był tam chyba delikatny uśmiech Hannu Lepisto jest pierwszy, jest na podium Adam Małysz. Jest co najmniej trzecie miejsce. Brawo, brawo, brawo Adam.
Przedstawia się następująco: Gregor Schlierenzauer, Johan Remen Evensen, Adam Małysz na trzecim miejscu, Simon Ammann na czwartym, Thomas Morgenstern, Janne Happonen na miejscu szóstym, 11. miejsce, bardzo dobry występ również Kamila Stocha w dzisiejszych zawodach. Kolejne miejsca poszczególnych zawodników: Denis Korniłow, Oli Młotka, Morasi, Rune Velta, Jakub Janda, Tochimoto na miejscu 18. Za moment zobaczymy miejsce Piotra Żyły. Jest 21 Piotr Żyła, a więc na jego konto wpada 10 punktów w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata i na miejscu 30 ostatnim Fumihisa.